Kończ zadania, które zaczynasz. I to jest bardzo istotne, ponieważ wiele ludzi zaczyna dane zadanie i w trakcie je pozostawia niezakończone. I tutaj jest duży bałagan u ludzi, którzy nie są w stanie skupić się na jednej rzeczy od początku do końca. I teraz jeżeli ty przełożysz pasję w te działania, które dzisiaj robisz, czyli zwiększysz swoją produktywność poprzez wyznaczanie każdego dnia celu na kartce, długopisikiem wypiszesz sobie, czy w programie, że masz dzisiaj do zrobienia to, to i to poprzez kolejność najtrudniejszych zadań, to wówczas poprzez to będziesz mógł, będziesz mogła pokazać swojemu szefowi produktywność, że wykonujesz załóżmy jakiekolwiek zadanie w swojej pracy i kończysz je dzisiaj, zamiast je zakończyć za dwa dni. A tylko możesz przyspieszyć i zwiększyć swoją produktywność poprzez wyznaczanie najtrudniejszych zadań, jak w module drugim, według liter A, B, C. I cała pozostałość już jest mniej ważna, ponieważ ty się skupiasz na tym, żeby w firmie generować jak największy wzrost, ponieważ dzięki temu, że firma ma wzrost, zawsze jest szansa, że ktoś zainteresuje się tobą i będziesz mógł, będziesz mogła zarabiać więcej pieniędzy. To, co mierzalne, to jest osiągalne, więc pamiętaj, zawsze mierz wyniki i patrz, co zrobiłeś, co zrobiłaś więcej niż inni. Jeżeli będą cię wytykać, to to jest dobry znak.